Lewandowski trafi na cmentarzysko słoni? Szokujące słowa dziennikarza. Lewandowski w Milanie? Kontrowersyjne słowa dziennikarza. Co naprawdę myśli o transferze Polaka? Cmentarzysko słoni, cmentarzysko słoni. Tymi niezwykle mocnymi, obraźliwymi i pogardliwymi słowami znany włoski dziennikarz Paolo Bargiggia określił całą ligę Serie A. Jego furia jest skierowana przeciwko polityce sprowadzania starszych, legendarnych, ale będących już u schyłku kariery zawodników, takich jak czterdziestoletni Luka Modrić w Milanie. W momencie, gdy od kilku tygodni coraz głośniej mówi się o możliwym, sensacyjnym transferze Roberta Lewandowskiego właśnie do A C Milanu, te słowa nabierają szczególnego, niepokojącego i kontrowersyjnego znaczenia. Czy Serie A to faktycznie liga dla piłkarskich emerytów? I czy Robert Lewandowski powinien trafić do miejsca, które przez samych Włochów nazywane jest Liga Weteranów? Zanim przejdziemy do furii dziennikarza, spójrzmy na fakty. Włoska Serie A od lat jest postrzegana jako liga, w której doświadczeni zawodnicy mogą liczyć na drugą młodość. W tym sezonie mamy aż ośmiu piłkarzy, którzy ukończyli trzydziesty siódmy rok życia. To prawdziwa plejada gwiazd: Luka Modrić, Milan, Edin Dzeko, Fiorentina, Jamie Vardy, Cremonese, Pedro, Lazio, Francesco Acerbi, Inter Mediolan i inni. I właśnie w tym kontekście w mediach pojawiły się plotki, że od przyszłego sezonu do tego grona może dołączyć Robert Lewandowski. Akt oskarżenia, furię dziennikarza włoski dziennikarz Paolo Bargiggia, goszcząc w podcaście Centrocampo, nie zostawił na tej polityce suchej nitki. Jego tyrada była brutalna. To są piłkarze skończeni. Zaczął bez pardonu. A potem ludzie mówią nam, że płacą pięć razy więcej za oglądanie Premier League. Kto będzie płacić za oglądanie cmentarzyska słoni, które zostało stworzone? Pytał retorycznie, uderzając w marketingowy i wizerunkowy aspekt ligi. Na koniec wbił szpilę Milanowi, czyli potencjalnemu, nowemu klubowi Lewego. Milan wydał dwadzieścia pięć milionów euro na Samuele Ricciego, a gra czterdzieści latek. Jego argumentacja jest prosta. Sprowadzanie starych gwiazd może i wygląda dobrze na papierze i daje krótkoterminowe efekty, ale w dłuższej perspektywie niszczy produkt, jakim jest Serie A, czyniąc go nieatrakcyjnym w porównaniu z młodą, dynamiczną i pełną energii Premier League. Saga Lewandowski do Milanu. Co wiemy? Wróćmy do tematu Lewandowskiego. Plotki o jego transferze do Milanu pojawiły się pod koniec września. To wtedy dyrektor sportowy Milanu, Igli Tare, miał nawiązać kontakt z agentem Polaka, Pinim Zahawim. Sprawa jest jednak skomplikowana. Dementi. Dziennik Fakt skontaktował się z otoczeniem Lewandowskiego i napisał, że o rzekomym zainteresowaniu Milanu nie wie ani Robert, ani Pini.
Rzeczywistość finansowa. Dziennikarz La Gazzetta dello Sport, Marco Guidi, w rozmowie z W P Sportowe Fakty, wskazał na kluczowy problem – gigantyczną pensję Polaka. Lewandowski zarabia bardzo dużo, a Milan obecnie nie może pozwolić sobie na zaproponowanie takiego wynagrodzenia. Jedyna szansa, Guidi dodaje jednak, jeśli jednak po zakończeniu kontraktu z Barceloną Polak będzie kierował się innymi kryteriami niż pieniądze, to transfer stanie się możliwy. Wybór należy do lewego H cztery. Słowa Paolo Bargiggi są brutalne, ale dają do myślenia. Jednak przykład czterdziestoletniego Luki Modricia, który w Milanie wciąż jest kluczowym zawodnikiem, zdaje się im przeczyć. A co z Robertem Lewandowskim? Plotki o jego transferze do Mediolanu wciąż żyją, poprzez ambicje klubu i jego historię sięgania po doświadczonych mistrzów, jak kiedyś Zlatan Ibrahimowicz czy Olivier Giroud. Czy Lewy zdecyduje się na dołączenie do tego prestiżowego cmentarzyska słoni i, podobnie jak Modrić, udowodni, że wiek to tylko liczba? A może wybierze zupełnie inną, bardziej lukratywną drogę? Jedno jest pewne, przyszłość Roberta Lewandowskiego to wciąż najgorętszy temat w europejskiej piłce. Dziękujemy za oglądanie. Co sądzicie o transferze Lewandowskiego do Milanu? Czy rzeczywiście powinien dołączyć do cmentarzyska słoni? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. To skład Barcelony? Szpital w drużynie. Flick musi improwizować. Co ze Szczęsnym i Lewandowskim? Lewandowski i Torres nie zagrają. A Szczęsny w podstawowym składzie Barcelony? Zaskakujące zmiany przed meczem z Gironą. Szpital w Barcelonie, szpital w Barcelonie. Hansi Flick został postawiony pod ścianą. Prawdziwa plaga kontuzji, która zdziesiątkowała jego zespół po przerwie na mecze reprezentacji, zmusza go do absolutnej, niemal desperackiej improwizacji przed arcyważnym, sobotnim meczem z Gironą. Nie ma Roberta Lewandowskiego. Nie ma jego nominalnego zastępcy, Ferrana Torresa. Nie ma Daniego Olmo. Nie ma Rafinhi. Co w tej sytuacji zrobi niemiecki trener? Hiszpańskie media prześcigają się w typach i prognozach, ale co do dwóch rzeczy są absolutnie zgodne. W ataku, w roli dziewiątki, zagra kompletnie niespodziewany snajper, a w bramce stanie Wojciech Szczęsny. Jak będzie wyglądać ta eksperymentalna, sklecona na ostatnią chwilę jedenastka? Plaga kontuzji po dwóch bolesnych porażkach z rzędu z P S G i Sewillą, wydawało się, że gorzej być nie może. A jednak przerwa na mecze kadr narodowych okazała się dla Barcelony prawdziwym koszmarem. Do listy kontuzjowanych, na której byli już między innymi Gavi, dołączyli kluczowi gracze ofensywni Robert Lewandowski, Ferran Torres i Dani Olmo. Do tego dochodzi niepewność co do stanu zdrowia Lamina Yamala.
Jak trafnie zauważył dziennik A S, Hansi Flick jest nękany plagą kontuzji, praktycznie wszyscy zawodnicy podstawowego składu, ataku, są kontuzjowani. W tej sytuacji niemiecki trener musi improwizować. Rozwiązanie awaryjne, przewidywane składy hiszpańskie media są zgodne co do dwóch kluczowych dla nas kwestii. Wojciech Szczęsny w bramce. Wobec kontuzji Joana Garci, Polak jest absolutnym pewniakiem do gry od pierwszej minuty. To dla niego kolejna, wielka szansa na ugruntowanie swojej pozycji. Marcus Rashford na dziewiątce. Przy braku Lewandowskiego i Torresa, to właśnie Anglik ma zostać przesunięty na pozycję środkowego napastnika. Ale co z resztą składu? I tu zaczyna się prawdziwa łamigłówka, a każda z czterech największych gazet ma nieco inny pomysł. Obrona. Kto zagra obok młodego Pau Cubarsiego? Eric Garcia czy wracający Ronald Araujo? Kto na lewej obronie? Nominalny Gerard Martin, czy może Alejandro Balde zostanie przesunięty wyżej, na skrzydło? Pomoc. Kto dołączy do pewniaków, czyli De Jonga i Pedriego? Wracający po urazie Fermin Lopez, czy może młodzież w osobach Marca Casado lub Diaro Fernandeza? Skrzydła to największa zagadka. Czy nie w pełni zdrowy Yamal zaryzykuje od początku? Czy może zobaczymy tam wspomnianego Bold lub siedemnastoletniego Rooniego Bardghjiego? Oto, jak widzą to hiszpańscy dziennikarze, według A S A, Szczęsny, Kounde, Eric Garcia, Cubarsi, Bold, Pedri, Casado, De Jong, Yamal, Rashford, Fermin według Marki, Szczęsny, Kounde, Araujo, Cubarsi, Gerard Martin, Casado, De Jong, Yamal, Pedri, Bold, Rashford według Sportu, Szczęsny, Eric Garcia, Araujo, Cubarsi, Gerard Martin, De Jong, Pedri, Bold, Diarra, Bardghji, Marcus Rashford. Według Mundo Deportivo, Szczęsny, Kounde, Eric Garcia, Cubarsi, Gerard Martin, De Jong, Pedri, Yamal Bardghji, Diarra, Fermin, Bold, Rashford. Hansi Flick musi improwizować. Plaga kontuzji zmusiła go do stworzenia składu, jakiego nikt nie mógł się spodziewać. To będzie gigantyczny test nie tylko dla młodych zawodników. To będzie także wielki test dla weteranów. Dla Marcusa Rashforda w nowej, kluczowej roli. I przede wszystkim dla Wojciecha Szczęsnego, który w momencie kryzysu musi stać się prawdziwym liderem i skałą w defensywie. Czy ta eksperymentalna Barcelona da sobie radę? Odpowiedź już dziś po południu. Dziękujemy za oglądanie. Co sądzicie o składzie Barcelony na mecz z Gironą? Czy Szczęsny poradzi sobie w bramce? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.